Na terenie gminy Żarów odbywały się charytatywne imprezy na rzecz chorej 17-miesięcznej Marcelinki ze Strzegomia. Dziewczynka choruje na nowotwór mózgu, a ratunkiem jest kosztowna terapia protonowa. Nie mogliśmy przejść obojętnie wobec dramatu, przed jakim stoją rodzice Marcelinki, dlatego zorganizowaliśmy szereg wydarzeń charytatywnych, z których dochód zostanie przekazany na konto Fundacji Siepomaga.pl. Dużym zainteresowaniem cieszył się charytatywny turniej piłkarski Gramy dla chorej Marcelinki ze Strzegomia, którego organizatorem były kluby sportowe Zjednoczeni Żarów i Silesia Żarów we współpracy z gminą Żarów. Organizatorzy oraz rodzice młodych piłkarzy, dyrektorzy, nauczyciele szkół, radni Rady Miejskiej, burmistrz Leszek Michalak i zastępca burmistrza Przemysław Sikora oraz wiele innych zaangażowanych osób przygotowali wiele atrakcji. Na wszystkich czekały pyszne ciasta, domowe wypieki, swojskie przetwory i świeżo wyciskane soki, stoisko dla dzieci, zabawki, artykuły i akcesoria, grill z pieczonymi kiełbaskami, straż pożarna, malowanie twarzy i warkoczyki. A jedną z największych niespodzianek był zlot aut amerykańskich. Każdy mógł się poczuć jak rajdowiec. Nie zabrakło także roztańczonych fanów zumby i teamu prowadzonego przez niezawodną Marzenę Maziak. Marcelinka jest pod opieką Fundacji Siepomaga.pl, gdzie uruchomiona została zbiórka. Każdy z nas może wesprzeć kosztowne leczenie dziewczynki. Można wysłać SMS lub przekazać 1% podatku. Wszystkie informacje można znaleźć na stronie siepomaga.pl.